Siemanko mordy. No co, idę sobie na kolejny spacer z wami. Sorry za ten kurwa pierdolnik przed chwilą w moim pokoju, co tam był, no ale dzisiaj ja robiłem paprykę w słoiki. Sobie próbowałem wygłuszyć trochę te drzwi, chociaż żeby coś tam, jakieś tam pierdoły ponagrywać, krótkie filmiki, no ale to mi chyba za dużo efektów nie da, za głośno gadają, z ściany mi rezonują, to może tam krótki filmik to ujdzie, no zobaczymy, co z tego mi wyjdzie. Na razie jest tak jak widzieliście steropian i poza tym nic nie ma, ale mam jeszcze dać te panele dźwiękochłonne. No i myślę, może tam zasłonkę jakoś powieszę. Co natomiast o czym ja dzisiaj pogadam? Dzisiaj mam dwa pomysły dla was. Do zobaczenia zaraz. Nie będziecie patrzeć na mój kurwa ryj, tylko mi się popatrzycie sobie na drogę. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć o dwóch rzeczach, mianowicie takie rzeczy, że chcę, żebyście wspierali mój kanał. Dobra, idziemy, patrzymy na drogę. Zobaczcie, blok czteropiętrowy. Obracamy. Słuchajcie. A jeszcze wam powiem, jak działa myjka ultradźwiękowa, bo to kolega właściwie mnie pytał, to na jego prośbę, jak to działa. Spróbuję jakoś tam zasób mojej minimalnej wiedzy, ale na ten temat, ale jakoś coś tam swoimi słowami opowiedzieć. Natomiast wracając do kanału, no myślę coraz poważniej o kanale. Lajkujcie to, subskrybujcie. Chcę założyć Patronite'a odnośnie rozwoju kanału. Tylko na razie odnośnie rozwoju kanału, nie? Żeby przeznaczać to na kanał. No ale to jest na razie wstępna moja decyzja, której jeszcze nie przemyślałem do końca. Nie wiem, jak to, czy ja to będę robił, czy jak to zrobię. Natomiast, żeby było jakieś wsparcie, żebym mógł wam coś pokazać, to wsparcie mojego kanału, Patronite. Czyli jakieś tam takie rzeczy będę kręcił typowo techniczne, no do tego też potrzebuję wsparcia, żebym mógł gdzieś wam coś pójść, pokazać. Jakieś tam wyprawy, może gdzieś się wybierzemy na jakąś wycieczkę króciutką. Zatrzyma się. Rejestrację spisywać! Nie zatrzymał się dziad. Ten też się nie zatrzyma. Spisujcie rejestrację. A nie, zatrzyma się pan. O, ten też się zatrzymał. Kciuka! Patrzcie, ale nie junak. Co z Ełku jedzie? Coś tam jedzie z Ełku. Nie. Nie, nie, żartowałem. To nie jest z Ełku.
To wiesz, to były żarty. No dobra, wracając do kanału, żeby wam coś móc pokazać, to ja muszę mieć możliwość wam to pokazać. Tam motor sobie zobaczcie. Myślę o rozwoju tego kanału, czyli tak Patronite jakieś tam, żeby rzeczy wam techniczne pokazywać. Tak jak myjkę, którą kupiłem nie po to, żeby wam pokazać, tylko za własne pieniądze ją kupiłem, bo mi potrzebna jest do tam jakichś rzeczy robienia, bo człowiek kurwa na stare lata jest za nerwowy, ja jak organki rozbiorę, to mam problem później z złożeniem ich. Ostatnio śrubkę w stroik wcisnąłem, no ale stroik się na szczęście nie uszkodził. Organki grają. Jak ja tam gram na tych organkach, to widzieliście, natomiast ja muzykiem nie jestem. Ale chciałbym rozwijać ten kanał. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach, czy rozwijać kanał o tym Patronite, że może ktoś by mi podpowiedział, czy to jest warte. Znaczy na pewno jest warte założenia, no ale czy ktoś mnie w ogóle wesprze? To jest druga rzecz. Natomiast dobra, może wracajmy do tej mojej myjki, co kolega mnie tam prosił. Patrzcie, Junak M10 z koszem. Z Ełku. Drugi Junak. Także słuchajcie, wracając do tej myjki. Jak działa myjka? Ja sobie może już skieruję kamerkę na swój pyszczek. Macie obraz do góry nogami. O. Teraz powinien być ok. Jak działa taka myjka? No to tak, no to jest tam jakaś elektronika, która nam mierzy czas. Nie można sobie zmieniać ani mocy, ani nie można częstotliwości w tej myjce. Może w profesjonalnych coś takiego jest, żeby zmieniać częstotliwość drgań i moc. Czyli myjka nam działa to działa na zasadzie dźwięku. Tam jest przetwornik piezoelektryczny, coś w rodzaju buzera prawdopodobnie i grzałka pod wanienką. I to jest taki buzer najprawdopodobniej jakiś, czy przetwornik elektroakustyczny, no nie mam pojęcia, jak to dokładnie tam jest skonstruowane, który nam wytwarza częstotliwość drgań powyżej 20 tysięcy kiloherców, czyli już niesłyszalny tak jakby dla ucha ludzkiego. I co teraz nam ten dźwięk powoduje? Ten dźwięk nam powoduje efekt kawitacji. Kawitacja to jest nic innego, tylko zwiększanie i zmniejszanie różnicy ciśnień w danym obszarze wody.
I nam powstają, jak zmniejszamy ciśnienie, nam powstaje tak jakby woda się zamienia w gaz czy coś takiego. I w tym miejscu, gdzie nam się to odbija przy powierzchni, ten dźwięk powstaje taki jakby zmniejszony ośrodek ciśnienia wody, która nam się zamienia w gaz. I to odrywa nam brud. W zależności sobie czego tam nalejemy, czy izopropanolu do na przykład elektroniki chyba, czy tego z wodą, czy z wodą destylowaną chyba można, czy tego jakiegoś tam środka ultrasonic. Podejrzewam, że wodę z octem by można było zastosować do organek, do optyki czyszczenia jakiś tam, może wodę z płynem do naczyń, nie mam pojęcia. No ale tego ultrasonika też na pewno można było umyć, wymyć w tym szkło i to w ten sposób nam działa, nie? No ja natomiast się nią jeszcze nie bawiłem, ja kupiłem ją w niedzielę, zamówiłem i teraz przyszła, mam organki w niej uczyściłem, monety jakieś tam, ja to kupiłem właściwie do czyszczenia takich drobnych elementów, przedmiotów i organek. Czyli tak to mniej więcej działa. A jak tam dokładnie to działa, to ja nie mam pojęcia, jak to jest skonstruowane, natomiast tam można ustawić czas, chyba od minuty do 99 minut bodajże. Temperaturę w zakresie od 0 stopni, bo tu kurwa mi jeden czytał, to się dziwił, że to i chłodzi wodę. Nie, to nie chłodzi wody, tylko nam wodę podgrzeje do tego momentu, do kiedy jest ustawiony termostat. Polecam nalewanie ciepłej wody, wtedy nam krócej grzeje. Natomiast żeby tak się nagrzała woda, to kurna, trzeba chyba ze 2 godziny w tym grzać. No ja włączyłem kiedyś tutaj grzanie, to mi tam do 30 chyba 5 ustawiłem stopni, to myjka nie musi być włączona, żeby wodę podgrzewało, tylko podgrzewacz wystarczy włączyć, nie? O, tam po godzinie ona ciepła była, sprawdzałem. Co tam myłem? Próbowałem myć takie stare uchwyty od szklanek. Nie wiem, ile one tam się buzowały, może z 15 minut. No ale w pewnym momencie tam rdza zaczęła z tego odchodzić. I ja poruszałem trochę takim druciakiem tym, takim do mycia garków. I ta rdza naprawdę odpadać, za paznokciem nawet to można było zeskrobać. Podejrzewam, że jakby to tam z godzinę się buzowało, to by tą rdzę wypłukało. No natomiast nie wiem, ile taka myjka pracować może. Co można w tej wodzie później umyć, bo ja tam sobie później rozmaite takie brudniejsze przedmioty wkładałem już. Monet parę włożyłem, to się tam wyczyściłem no, na próbę, nie?
Nie wiem, na ile ten płyn starczy, ja go tam na oko wlewałem, bo można rozrabiać 1 do 50, 1 do 10. Nie wiem, ile ten płyn za 20 zł może kosztuje. Natomiast myślę, że z powodzeniem takie zwykłe przedmioty, które nie są tam jakoś zabrudzone, to można w takiej ciepłej wodzie umyć. I tu też nam się powinno umyć. Jeżeli mamy coś w smarach, w tłuszczach, to myślę, że w tym płynie. Natomiast się zastanawiam, czy organki, tak jak myłem do tej pory, bo ja je właściwie płukałem, bo rzadko je rozbierałem, czy nie mogę po prostu sobie wody z octem rozrobić i umyć w tym. Szkło optykę. Się zastanawiam, czy nie można by było po prostu umyć w tym albo w alkoholu. Tylko że alkohol nam pod wpływem temperatury będzie szybko parował. Podobno bardzo dobrze myje optykę. Albo w tym płynie. Natomiast no co tam. Zobaczymy, co mój. Może kiedyś trochę wrzucę łusek zaśniedziałych. Zobaczymy, czy nam umyje te łuski. Ale to już płynie umyje. Natomiast do organek chyba będę stosował delikatnie podgrzaną wodę, powiedzmy do 30 stopni w occie. I później najwyżej troszeczkę wypłuczę we zwykłej wodzie i wysuszę. No, trzeba dobrze wodę wypłukać z nich i wydmuchać ją później delikatnie pyskiem. No natomiast organki mi ładnie grają. Tam mi się wydaje, że nawet w jednym miejscu się nastroiły. Może tam coś po prostu zalegało na tym stroiku. No i tyle o myjce. No nie wiem, słyszałem, że nie warto myć organek w myjce ultradźwiękowej z gorącą wodą, bo się może korpus obbawić, ale myślę, że to od temperatury się odbarwia. Natomiast jak ktoś tam ma jakieś pomysły, co można wlać do takiej myjki, to powiedzcie mi to. No dobra, ja sobie spacerek swój zakończę, tak jak mówiłem. Zastanawiam się, porozmawiam jeszcze z paroma osobami i zastanawiam się nad... Kurna, nie wiem, czy mnie było widać, jak nie było widać, nad założeniem Patronite'a będę wam coś tam pokazywał, jakieś swoje fajne rzeczy. Może nie fajne, nie do końca fajne, ale bym chciał wam coś tam pokazać. Rzeczy, które ja przeżywam, które ja potrafię sobie zrobić. Tak jak widzieliście wygłuszenie pokoju, to ja to robiłem. Natomiast tutaj gąbkę, nie wiem, czy kogoś nie poproszę, że mi gąbkę nakleił, pierwszą powiedzmy, żeby ona była równo.
A czemu on tu stoi?
No złapałem dwie opony, mi strzeliły przed chwilą.
No.
Nie wesoło.
Nie, ale na YouTubie pan będzie.
Tak? No to super.
<laughs> Pozdrawiam.
Wzajemnie. Miłego dnia życzę.
No dzięki. To bezdętkowe, co?
No.
<laughs> No dzięki.
Obydwie.
No jakiegoś pana tu spotkałem. Także ja chcę wam pokazać, jak ja to wszystko sam robię, natomiast potrzebuję kogoś do pomocy. Pokój, jak widzieliście, to wszystko, co tam sobie robiłem, to ja to wygłuszałem sam. Sam styropian założyłem natomiast gąbkę, żeby pierwszą przykleić równo. Będę kleił ją na klej w sprayu, bo nic z tej gąbki nie chwytało mi. To poproszę kogoś, żeby mi chociaż pierwszą przykleił, a ja resztę postaram się przykleić. Natomiast próbowałem jeszcze wczoraj szpary poutykać. Zobaczcie, zamek. Próbowałem jeszcze wczoraj poutykać uszczelkami. Gdzieś tam szpary, no ale mi się później drzwi nie chciały zamykać. Dobra, cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia, łapa i subskrypcja. Hej, pa!